Szanowny Panie Ministrze, na całym świecie jesteśmy świadkami dynamicznych zmian zachodzących na rynku tradycyjnych usług pocztowych. Proces tak zwanej e-subskrypcji powoduje zastępowanie dotychczasowych kanałów komunikacji kanałami opartymi o narzędzia cyfrowe. Jednocześnie wraz z wejściem w życie nowego prawa pocztowego z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku dokonano pełnego otwarcia usług pocztowych, rynku usług pocztowych w Polsce. Zmiany te mogą negatywnie wpływać na sytuację narodowego operatora pocztowego Poczty Polskiej S A. Z uwagi na powyższe zwracam się do pana ministra z pytaniem: czy procesy restrukturyzacyjne zachodzące w Poczcie Polskiej S A umożliwiają jej skuteczną konkurencję na zmieniającym się rynku pocztowym?
Dziękuję i na to pytanie odpowie również, jak poprzednio, minister administracji i cyfryzacji pan Andrzej Halicki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziękuję serdecznie za to pytanie. To kolejne w dzisiejszej rundzie pytań pytanie dotyczące sytuacji w Poczcie Polskiej, rozwoju tej firmy, sytuacji na rynku i wyzwaniach, pytanie dotyczące wyzwań, które stoją przed tą firmą, jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość. Ja nie mam wątpliwości, odpowiadając od razu na to najważniejsze i ostatnie pytanie, że obecne zmiany w Poczcie Polskiej, których jesteśmy świadkami, które mają charakter dość dynamiczny, ale też bardzo konsekwentny w oparciu o przyjętą strategię, pozwolą tej instytucji, tej firmie na skuteczną konkurencję, coraz silniejszą konkurencję na rynku, także w ramach liberalizującego się rynku, bo mamy do czynienia również z liberalizacją rynku, która związana jest z ustawami, z dyrektywami, z sytuacją, która także ma charakter dynamiczny. Spółka, największy polski pracodawca, rzeczywiście operator narodowy, jest, uważam, bardzo istotną spółką nie tylko z tego powodu, że ma czterysta kilkadziesiąt lat, że ma osiemdziesiąt tysięcy pracowników, że jest największą firmą, jeżeli chodzi o strukturę, czyli największym pracodawcą, ale także dlatego, że gwarantuje Polakom pewną, pewne bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o, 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 o funkcjonowanie rynku pocztowego, przesyłek, także nowe usługi. Mówię pewne dlatego, że oczywiście wymaga ten proces cały czas dynamicznych zmian i, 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 i postępu. Stąd dzisiaj zupełnie inna struktura funkcjonowania firmy, właśnie te usługi, które pan poseł wymienił, ale także inne wyzwania bankowe, Usługi, które mają charakter ubezpieczeniowy. Dzięki tak licznym placówkom, tak licznej sieci dystrybucyjnej, ta część rynku również jest dzisiaj elementem, bardzo ważnym elementem budowania przychodów Poczty Polskiej. Więc dużo szersza jest dzisiaj definicja samych usług serwowanych przez pocztę niż tylko tradycyjnie rozumiane listy i przesyłki. To jest, to jest oczywiste. Dlatego też Poczta Polska się, się zmienia, modyfikuje się, uatrakcyjnia swoją ofertę, ale także pączkuje. Jest kilka firm, które dzisiaj stanowią dla niej fundamentalne znaczenie, jak choćby Bank Polski czy powołana niedawno firma Envelo, projekt, który właśnie oparty jest o, o cyfrową pocztę, o cyfrowe usługi, o te najnowocześniejszy, o ten najnowocześniejszy segment rynku. Wyzwaniem największym, dotknął pan poseł tego w sposób pośredni, wyzwaniem największym jest oczywiście kwestia budowy planowego działania w oparciu o, mam nadzieję, pozytywne rozstrzygnięcia, które mają na rynku pocztowym w tym roku mieć miejsce. Myślę o konkursie na operatora wyznaczonego, związane oczywiście z ustawą, którą pan poseł wymienił, przyjętą trzy lata temu, ale funkcjonuje od pierwszego stycznia przyszłego roku. Funkcjonować powinien operator wyznaczony, wyłoniony w drodze konkursu przez Urząd Komunikacji Elektronicznej. Niezależny regulator, to nie jest decyzja ministerstwa, ale wydaje mi się, że, że ten proces, który oparty jest o wiele kryteriów, o bardzo staranny wybór tegoż, powinien dać możliwie, dać poczcie możliwość udowodnienia tej swojej i wiarygodności, i jednocześnie gwarancji wypełnianych oczekiwań, jeżeli chodzi o, o usługi pocztowe i operatora wyznaczonego. Na pewno ważnym elementem i budującym moje przekonanie o tej skutecznej, o tym skutecznym podejmowaniu wyzwań jest to, że w ramach dialogu wewnętrznego w poczcie, o tym chciałem powiedzieć bardzo otwarcie i, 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 i z dużym uznaniem, toczy się rzeczywiście wymiana zdań, argumentów strony związkowej, czyli racji pracowniczych z zarządem, ale w taki sposób, który wydaje mi się gwarantuje również jej stabil, stabilne funkcjonowanie. A więc ten dialog, mam nadzieję, zakończy się podpisaniem układu zbiorowego z elementami, które również gwarantują no, satysfakcję pracowniczą, możliwość rozwoju własnej kariery, planowanie jej. Elementem tego, tego programu jest również program dobrowolnych odejść, aczkolwiek uważam, że ta osiemdziesiąt tysięcy pracowników, które dzisiaj pracuje w poczcie, powinno mieć nadzieję na swój dalszy własny rozwój, właśnie dlatego, że poczta dosyć skutecznie, powiedziałbym, podejmuje tą, te, te, tę walkę o swoją bardzo silną, dominującą rolę na rynku pocztowym. Dziękuję też klubowi Platforma Obywatelska za projekt, bo mamy dwa projekty nowelizujące ustawę o komercjalizacji Poczty Polskiej.
Obydwie te inicjatywy, jedna z innego klubu opozycyjnego, ale ta klubu Platformy Obywatelskiej w szczególności, wychodzi naprzeciw moim oczekiwaniom i moim intencjom, a więc w pewnym sensie wypełnia dokument, który bym inaczej przygotował jako dokument rządowy, można powiedzieć. Albowiem uważam, że Poczta Polska powinna być wprost wpisana w listę spółek kluczowych dla Skarbu Państwa, więc takich, które rzeczywiście mają zagwarantowaną dominujący udział Skarbu Państwa, ale jednocześnie szukając kapitału, podnosząc kapitał, podejm- powinna podjąć wyzwanie, jakim jest upublicznienie spółki i wejście na giełdę. Mając to na uwadze, ta ustawa to gwarantuje, jeżeli chodzi o zapis o pięćdziesięciu jeden minimum procentach udziałów w rękach Skarbu Państwa, jednocześnie umożliwiając tę drogę, również dotyka elementów pracowniczych, myślę o mieszkaniach zakładowych. W związku z tym tę nowelizację bardzo przyjemnie, przy, przychylnie przyjmuję. Rozumiem, że będziemy mieli ciąg dalszy tej dyskusji.
Tak, może od razu pan poseł Michał Jaros zada pytanie, panie ministrze.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, dotknął Pan clou sprawy. Chcę dopytać o tą prywatyzację. Poczta Polska, narodowy operator, historia, tradycja, ale też dynamiczne zmiany w ostatnich latach, które idą w dobrą stronę. W związku z tym, Panie Ministrze, kiedy i czy planujecie, kiedy planujecie proces prywatyzacji Poczty Polskiej, wzmocnienia kapitałowego Poczty Polskiej poprzez wejście na, na giełdę papierów wartościowych? No i jakie są niezbędne warunki, żeby ten proces rozpocząć? Dziękuję bardzo.
Proszę i ponownie minister Andrzej Halicki.
Dziękuję serdecznie. Widzicie Państwo, znaczy nie, nie wszyscy widzicie, bo z, zmieniamy się trochę, jeżeli chodzi o, o w tej chwili toczących ten, tę dyskusję, ale skoro wcześniej było pytanie ze strony S L D, a uczestniczyli w tym, w tej dyskusji także posłowie Prawa i Sprawiedliwości, nowelizująca inicjatywa nowelizująca ustawę o komercjalizacji wyszła także z ruchu Palikota i z klubu Platformy Obywatelskiej, to w gruncie rzeczy z satysfakcją muszę powiedzieć, że wokół Poczty Polskiej toczy się racjonalna dyskusja, jakby wolna od takich elementów nie zawsze czasem przeszkadzających podejmowaniu racjonalnych decyzji. I wnoszę w związku z tym pewną optymistyczną swoją, swoją, swoje przekonanie, że proces, który nie trwa dwa czy trzy miesiące, może być skutecznie zrealizowany także w nowych warunkach politycznych, czyli po wyborach, ale on powinien być rzeczywiście wreszcie skutecznie zrealizowany. Słusznie pan poseł pyta o O giełdę, bo uważam, że ta droga jest najbardziej właściwą, ale ona nie jest do wykonania w dwa czy trzy miesiące. Wcześniej rozmawialiśmy o kluczowym dla także przyszłego rynku finale konkursu na operatora wyznaczonego. Jedno z drugim jest związane, będziemy mieli również inne decyzje do podjęcia także w najbliższym czasie. Wszystkie one jednak powinny sprzyjać temu rozwojowi i w konsekwencji w przyszłym roku upublicznieniu spółki. Mówię to z tej mównicy, chociaż mam świadomość, że nie mogę tego zadekretować dzisiaj właściwym terminem, ale zrobimy wszystko, także ja jako dzisiaj nadzorujący spółkę, rynek pocztowy także szerzej, by polski rynek pocztowy był nowoczesny, by Poczta Polska miała na nim swoje dobre miejsce, ale przede wszystkim by pracownicy Poczty Polskiej i ci, którzy z jej usług korzystają, mieli satysfakcję z rosnącej, z poprawiającej się jakości tych usług. Czyli z jednej strony zarówno trzeba chronić miejsc pracy, jak i rozwijać segment usług, które dzisiaj są oczekiwane przez odbiorców i ich jakość. To jest, to powinno być naszą wspólną, no powiedziałbym ponadpartyjną troską.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego.